Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Co denerwuje kierowcę autobusu miejskiego i chodzi tutaj o kontakt z pasażerami. I dzisiaj punkt 11, czyli powoli zbliżamy się do tej czołówki. A punkt 11 brzmi następująco. Wciskanie przycisku na żądanie bez zamiaru wysiadania. I słuchajcie, jest to pierwszy punkt tak poważnie ingerujący w czas, jakim jest czas rozkładowy. Jest to bardzo poważna ingerencja, ale dlaczego znalazło się to na miejscu aż 11? Dlatego, że znowu nie zdarza się to tak często. Ja segregując tą listę postanowiłem posegregować ją według bezpieczeństwa, według czasu, według częstotliwości. I właśnie te trzy czynniki brałem pod uwagę. No i w tych trzech czynnikach częstotliwość i jakby bezpieczeństwo są na dalszym miejscu, a czas jest na głównym miejscu, ale nie było to tak niebezpieczne i tak częste, więc postanowiłem to umieścić na miejscu 11. Na czym polega główny problem? Główny problem polega na tym, że pasażerowie często w wieku szkolnym postanawiają sobie umilić jazdę, wciskając przycisk na żądanie wtedy, kiedy nikt nie wysiada. No i jeśli ktoś chce wysiąść na przystanku na żądanie, wciska przycisk, autobus zatrzymuje się, pasażer wysiada. Ale w tej sytuacji problem polega na tym, że taki pasażer nie wysiada i jest kolejny przystanek, na kolejnym przystanku znowu wciska przycisk na żądanie. A jak wiecie, my jako kierowcy autobusu miejskiego musimy przestrzegać zasad i obsługi przystanków. A obsługę przystanków na żądanie wykonujemy przez to, że zatrzymujemy się, jeśli ktoś przyciśnie przycisk i musimy otworzyć drzwi. I to tak na każdym przystanku. I często zdarza się tak, że ktoś wciska ten przycisk na żądanie 9 razy z rzędu na przystankach na żądanie. No i wtedy kierowca musi za każdym razem na takim przystanku się zatrzymać, musi otworzyć drzwi, a to kosztuje, uwierzcie mi, bardzo dużo czasu. <laughs> Najlepsze jest to, że to nie jest nasz czas kierowcy, chociaż Poniekąd wpływa na naszą przerwę, jeśli mamy w rozkładzie te przerwy dopracowane tak, że są duże opóźnienia, korki, to potem jakby nakładają się na kolejne kursy i jesteśmy opóźnieni w kolejnym kursie, nawet nie mamy czasu na toaletę, więc takie sytuacje mogą na to wpływać i często wpływają. I takie zachowanie bardzo, bardzo irytuje z tego względu, że ktoś, kto wciska na żądanie dla zabawy, nie wiem, dla tak przysłowiowej beki, to nie szanuje czasu innych pasażerów. I to jest najważniejsze. Nie szanuje mojego czasu jako kierowcy i czasu pasażerów. Dlatego jest to takie irytujące. No i często, często zdarzało się tak, że właśnie taki pasażer wciskał na żądanie nieświadomie. I co robił? Robił to przez to, że miał nogę na wysokości przycisku i miał cały czas jakby dotykał nogą przycisku i ten przycisk się ciągle załączał. I to była właśnie nieświadoma ingerencja i na każdym przystanku musiałem się zatrzymywać i po jakimś czasie, no ja też nie wiedziałem, kto to jest, bo mam tylko do obserwacji lusterko, więc mogę szacować, kto to był. Ale jeśli się, często jest tak, że poniekąd widać moment wciśnięcia tego przycisku, ale często kierowcy nie chcą ingerować, jakby nie chcą zwracać uwagi, bo to i tak nic nie da. No i tacy pasażerowie później się jakby nawracają i reflektują i potem już nie wciskają tych przycisków, ale jest to uciążliwe dla pasażerów. Często na liniach osiedlowych, gdzie jeżdżą osoby starsze, przyciski na żądanie są ustawione tak blisko drzwi, tak na takim poziomie, pułapie wysokości, że pasażer chwytając poręcz od razu <laughs> wciśnie przycisk na żądanie. W mieście nie ma tego problemu, że wciśnie ten przycisk, bo zazwyczaj te przystanki są stałe, na każdym przystanku trzeba się zatrzymywać, więc jest ok. Problem robi się właśnie wtedy, kiedy mamy na trasie 9 pod rząd przystanków na żądanie. Wtedy, uwierzcie mi, czas jazdy autobusu może się wydłużyć niekiedy do 10-15 minut. Tak, to może się tak właśnie wydłużyć. Jeśli jest dużo pasażerów, duży tłok, to na każdym przystanku trzeba się zatrzymać i to może maksymalnie zwiększyć opóźnienie. Także szanujmy swój czas, to jest najważniejsze, żeby szanować swój czas i czas innych, bo w autobusie nie jesteśmy sami, takie zabawy naprawdę nie są śmieszne, są dziecinne. Ja wiem, że za dzieciaka to fajnie się tym bawiło, że kierowca się wkurzał, bo ktoś sobie wcisnął na żądanie, ale tu jesteśmy już jakby w dorosłym życiu, więc No, z jednej strony rozumiem tą stronę młodzieżową, z drugiej rozumiem tą stronę dorosłego, więc szanujmy przestrzeń publiczną. Tak właściwie by się łatwiej żyło. Także jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, które irytują kierowcę, to warto zwrócić u góry w taki mały kwadracik, tam na końcu filmu się wyświetli, możecie przejść do pozostałych punktów.